Witajcie serdecznie, kochani, na niedzielnych Ekspres Losach. Ekspres Losy dzisiaj dwie krzyżóweczki Ekspres. Do tego dwie krzyżówki XL-ki. Jest to propozycja widza Mariusza. Dla Mariusza możecie zostawić coś w komentarzach. Ja powiem, że trochę jestem sceptyczna, bo jeśli chodzi o te krzyżówki właśnie Ekspres, to ja bardzo rzadko je mam, więc mam nadzieję, że nie pominę. Zaczniemy od krzyżówek Ekspres, bo tematem naszego spotkania są losy, a jakby rywalizacji zdrapki. Dobra. Czerwonym będę skreślać, a niebieskim zamalowywać. Patrzymy pierwszy wyraz. Raj. Nie widzę R. To wszystko. Tego nie ma. Wszystko z R. To nie utworzy się porcelana na pewno. I tyle. Teraz Jawa. J, A, W, A. Jawa jest. To Jawę sobie tu na niebiesko. Wiem, zaraz będzie krytyka. Dobrze, ja robię tak jak ten atol. A, Ty, nie ma O. Łocie, panie, poleci wszystko. Czyli to, mops, saksofon, osa, dno, ocean, uskok, sok, nos. Dobra, zostało nam mało. I teraz lecimy z cis. C i S. C i S. Cis jest. Mamy drugi wyraz. Teraz tak. Uznanie. U. Nie widzę Z. Czyli też UNICEF. Un i C. Nie ma E. Ada. Nie widzę D. Nie widzę D i nie widzę E. Czyli dwa wyrazy za dwa nie płacą. Ja oczywiście to sprawdzę, ale wydaje mi się, że są dwa wyrazy. Dobra, lecimy z drugą. I mamy M. M, nie ma U. To wszystko z U. M, U do idzie. Kakadu, kulisy, ukos. Dobra. Lecimy dalej. Barka. B, A. Nie widzę R.
To zry wszystko. Klepsydra na pewno. Dobra. Idziemy dalej. Midas. M, I, D, A. A gdzie S? Nie ma S. To się spis też nie utworzy. Też się osad nie otworzy i set, i san. Dobrze. Omlet. O, M. Gdzie jest L? Nie ma L. To gil, omlet się nie utworzy. Kulisy też. Ocet. O, C, E, T. Ocet jest. Hetman. H, E, T, M, A, N. Hetman też jest. Dobra. Został nam las. Ale nie ma już L, bo wcześniej mówione było. Dobra. Słuchajcie. Zostaliśmy na dwóch. Za dwa. Nie, płacą. Ja je oczywiście sprawdzę, ale moim zdaniem losy są puste. I oczywiście, nie mówiłam, ale wkład w odcinek 20 zł. Lecimy ze zdrapkami numer 11. Jest to mój miesiąc. Mam nadzieję, że te zdrapy chociaż coś dadzą. C i I. Dziękuję za propozycję, ale mówię, coś mnie te krzyżówki. Lecimy dalej. LG. U mnie jeszcze nie widzę tej nowego koloru. EU. Ja od razu nagrywam to po premierce, bo pracuję w sobotę, więc chcę już mieć na niedzielę gotowe.
Dokupiony jest dzień premierki, więc zobaczymy. DH. D. H i mamy Hel. Dobra. To na tyle. J, O. Zobaczcie, jak się nie tworzy bonus. Aztekowie, dobra. NK. N. K. I oko, to jest też pierwszy wyraz. YB, to wreszcie coś w prymasie. B. Y. B. Dobrze, wróciłam z pracy i coś mnie boli szyja. Nie wiem, co ja skombinowałam. F, S. S, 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 F. I dwie ostatnie. P, W, W. Tu na jednym zostajemy.
I tyle. Wydaje mi się, że zdrapeczka jest pusta. Tak, zdrapka z numerem 11 jest pusta. O, na grubo. XP. Jakoś mi wam głowa boli. Nie głowa, tylko plecy. CS. Że wy widzicie. S. Mówię, nagrywam to przed 19, a te dzieciaki tutaj ładnie hałasują, że one się uczyć nie muszą. Nie to, że mi przeszkadzają, tylko wiecie co? ZW rozpraszają. P I I. D G G I D D. DG jest. J B.
K i H. A, U. Jest uwaga. Juda. D było. No i ostatnie. YL. Jest azyl. To jest drugie. L. L. Z było. Kabul druga G. No i co? Wydaje mi się, że to też puste. A, A, O. To kochani, krzyżówki są na remisie. Zremisowały. Nic nie wpadło. Tak to wypadła rywalizacja na remisie, czyli na 0. Na pustakach. Dobrze, kochani. A ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia. Do kolejnych odcinków. Pa, pa!